Cześć, ja jestem Konrad i dzisiaj przygotuję dla Was kanapkę z panini. Panini do pieca. Tuńczyk do miski. Rozgniatam. Plastry ogórka siekam w kostkę. Ogórek idzie do tuńczyka. Cebulę siekam w drobną kostkę. Do tuńczyka. Drugą kroję w piórka i zostawiam na potem. Tuńczyka solę i pieprzę. Mieszam. Łyżka majonezu. Ponownie mieszam. Pomidora kroję w plastry. Myślę, że jakieś 4 do 5 sztuk na kanapkę. Panini wyciągam z pieca. Przekrajam na pół. A, gorące i chrupiące. Olejem z tuńczyka tutaj troszeczkę wyławiam i najpierw nasączam całą bułkę. A następnie tuńczyk na kanapkę. Rukola. Łyżka majo. 5 plastrów pomidora. Pieprz. Sól. Odrobina cebuli pokrojonej wcześniej w piórka. I góra bułki. Tak przygotowana kanapka wędruje na talerz, a wy macie kolejny szybki przepis na pyszną kanapkę. Koniecznie go wypróbujcie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Pysznej Szamy. Cześć!